Siema, siema, dzisiejszy odcinek to nie clickbait i na dzień 30 czerwca 2025 roku naprawdę istnieje maszyna do kopiowania wszystkich bloków. Na początek łapcie oczywiście skrzynkę z wszystkimi potrzebnymi materiałami do jej budowy. Rozpoczynamy od postawienia dźwigni, przekaźnika oraz jednego czerwonego proszku. Zwróćcie jednak uwagę, aby dźwignia od razu po jej postawieniu była skierowana w przeciwną stronę niż postawiliście przekaźnik. Zmieniamy teraz kierunek budowy i dostawiamy kolejny przekaźnik, następnie czerwony proszek i po kolejnej zmianie kierunku stawiamy trzy przekaźniki. Powinno wam wyjść dokładnie coś takiego. Kolejnym krokiem jest postawienie czerwonego proszku w rzędzie za przekaźnikami, a następnie trzech dowolnych bloków w konfiguracji, jakiej widzicie na nagraniu. Następnie na tych blokach stawiamy po czerwonym proszku, a do najwyższego bloku dostawiamy jeden lepki tłok, przed którym stawiamy blok szlamu. Musicie ustawić się teraz tak, aby kamera skierowana była w kierunku bloku szlamu i tuż obok czerwonego proszku stawiamy kolejny lepki tłok. Rozpoczynamy szklany fragment tej konstrukcji i stawiamy dokładnie 7 bloków szkła w ten sposób, jaki widzicie na nagraniu. Przejdźmy teraz do ustawienia przekaźników, aby wszystko działało bez zarzutu i rozpoczynamy od przekaźnika znajdującego się bezpośrednio przy dźwigni, którego należy nie ruszać. Kolejny ustawiamy na 3 tiki, następny również na 3 tiki, przedostatni tak jak poprzedni na 3 tiki, a ostatni ustawiamy na 2 tiki. Jest to najważniejsza część dzisiejszej konstrukcji, dlatego szybko to powtórzę. Pierwszego nie ruszamy wcale, następny na 3 tiki, kolejny na 3 tiki, kolejny 3 tiki i ostatni na 2 tiki. Wracamy do naszej szklanej części, pod którą musimy zniszczyć teraz dwa bloki, a następnie wylać lawę dokładnie w tym miejscu, tak aby się rozlała. Zostawiamy jeden blok obok lawy i kolejny musimy zniszczyć, aby na bloku obok wylać wiaderko z wodą, która powinna zatrzymać się na zniszczonym przed momentem bloku. Teraz potrzebujemy wysokiej trawy na bloku pomiędzy lawą a wodą i dlatego dwukrotnie używamy mączki kostnej. Pozostałą trawę i kwiatki możecie oczywiście zniszczyć, a na koniec stawiamy blok pod tłokiem oraz czerwony proszek na tłoku. Wasza konstrukcja powinna wyglądać dokładnie w ten sposób. Czas na przetestowanie tej maszyny i rozpoczniemy oczywiście od bloku z neterytu. Stawiamy blok pod blokiem szlamu, a następnie uruchamiamy dźwignię. Jeżeli wszystko poszło dobrze, to wasz blok powinien zniknąć. Wystarczy teraz, że zniszczycie ten oto lepki tłok i pojawia się blok, którego nie da się zniszczyć. Za każdym razem jednak będzie wyrzucał on dla was kolejny przedmiot, tak jak w tym przypadku blok netherytu. Aby móc zniszczyć ten blok, musicie zniszczyć blok szlamu lub jeżeli to nie pomoże, po prostu zalogować się od nowa na wasz świat. Naprawa tej maszyny jest równie prosta co jej budowa i wystarczy dostawić ponownie lepki tłok, blok szlamu i jedną sztukę czerwonego proszku na tłoku. Możemy wtedy postawić kolejne dowolne bloki, w moim przypadku oczywiście jest to blok diamentu. Przed uruchomieniem maszyny pamiętajcie oczywiście o zasadzeniu kolejnej wysokiej trawy. Po ponownym uruchomieniu maszyny i zniszczeniu tłoku możecie zbierać kolejne przedmioty, tak jak ja w tym momencie diamenty.
Wam do decyzji zostawiam, czy chcecie korzystać z takiego błędu, ale koniecznie musiałem się tym z wami podzielić. Jeżeli zamierzacie korzystać z tego błędu, to oczywiście budujcie beacon i bierzcie się już do pracy, bo nie wiadomo, kiedy ten błąd przestanie działać. Do usłyszenia i cześć!